I tam zapraszamy na spotkanie, takie podsumowanie lata, które odbędzie się dziewiątego jedenastego września. Oczywiście.
Ja muszę wam zdradzić tajemnicę. Ale wow, jak fajsko. Patrz, to jest kemping i łódki ludzie y, parkują, czy nie wiem, jak to się nazywa.
Zatrzymany pojazd. Tysiąc.
Dzień dobry.
Cześć, witajcie. Czas start. Urlop, czas start.
Na, nastał ten wspaniały czas. Długo przez nas wyczekiwany. Wyjechaliśmy z domu, jedziemy na wakacje.
Od dwóch godzin już jedziemy.
No, dwóch godzin już jedziemy, no. Ale w końcu nadszedł ten dzień. Jesteśmy na... Yy, gdzie my jesteśmy?
Koło Elbląga.
Koło Elbląga. A w przeciwnym kierunku w stronę Gdańska.
O, tak, jest dwa wypadki są i jest ogromny korek.
Gdańska? Dwa. Jest po prostu taki korek, że no, współczuję bardzo tym ludziom, którzy muszą tam stać po drugiej stronie. Ile to już kilometrów?
No nie wiem, no parę kilometrów się już ciągnie. Także tyle. Słuchajcie, pod tym filmem oczywiście wstawimy,
Zagrożenie. Tysiąc metrów.
wstawimy link do ogłoszenia, do, nie do ogłoszenia, tylko link do strony Marco Polo. I tam zapraszamy na spotkanie, takie podsumowanie lata, które odbędzie się dziewiątego jedenastego września. Oczywiście my tam będziemy, będzie kilka przyczep. Kto ma ochotę, to bardzo serdecznie zapraszamy. Czy z namiotem, czy kamperem, czy przyczepą, a jeżeli nie ma, nie ma ktoś ani przyczepy, ani namiotu, ani kampera, to jest do dyspozycji też sześć domków, więc można też na ten weekend przyjechać, wynająć sobie domek.
Wypadek. Tysiąc metrów.
Właściciele kempingu Marco Polo wszystko wiedzą, więc wystarczy zadzwonić i, i, i zrobić sobie jakąś rezerwację na domek. Nie wiem, ile ich będzie wolnych.
Zatrzymany pojazd.
W tej chwili jest e, sześć domków jest, jest dostępnych.
Tysiąc metrów.
Także bardzo serdecznie Was zapraszamy, tak żeby się spotkać, pogadać, wypić piwko, podsumować lato.
Tak, a nie jest to jakoś zorganizowane w sensie, no nie, nie organizuje tego kemping Marco Polo, tylko wymyśliliśmy sobie, że po prostu moglibyśmy się wszyscy razem spotkać w jakimś jednym miejscu, tak? To jest
Dokładnie. I pogadać. Już tam
posiedzieć, pogadać, nie wiem, zrobić sobie grilla.
kilka przyczep już i kamperów nam potwierdziło, że będą.
E, namiotów też kilka potwierdziło, że będzie. Więc no myślę, że no im nas więcej, tym lepiej. Miejsca jest sporo, bo tych parceli tam jest mnóstwo. Zresztą jeżeli ktoś by chciał zobaczyć ten kemping, to odsyłamy do poprzedniego jakiegoś tam jednego z naszych filmów, gdzie, gdzie, gdzie obeszliśmy go do, do, dokładnie i tam jest cały pokazany.
Dobra, a zmieniając temat, teraz jedziemy gdzie?
Na Mazury.
Teraz jedziemy na Mazury i to jest generalnie nasz plan. Yy, chcemy tam zostać parę dni i na tym się kończy nasz plan. Później idziemy na żywioł. Znaczy, co, co wymyślimy, tam pojedziemy, zobaczymy.
Dokładnie.
Będziemy sobie dzwonić, pytać, czy są miejsca.
Myślę, że teraz po piętnastym, dzisiaj mamy który? czternasty, tak?
czternasty, jutro jest piętnasty, wolny poniedziałek i wtedy
Tak, myślę, że po piętnastym, po tym długim weekendzie już też się zrobi troszeczkę luźniej na tych polach, więc jedyne miejsce, które zarezerwowaliśmy, to to teraz na Mazurach, do którego jedziemy. No i nic więcej nie rezerwowaliśmy, bo tak naprawdę nie wiemy, jaka będzie pogoda, zobaczymy co i jak, czy będzie fajnie i czy zostaniemy trzy dni, dwa dni, trzy dni, cztery, zobaczymy i wtedy lecimy gdzieś dalej.
wszystko okaże się na miejscu.
Także zapraszamy Was bardzo serdecznie na dwójpółtygodniowy wypad.
Tak.
Myślę, że odwiedzimy kilka kempingów. No wszystko zależy od pogody i od tego, jak będzie.
Uciekamy z nadmorza, bo nad morzem we wszystkich, no nie we wszystkich, ale w większej większości kąpielisk w Trójmieście e, sinica jest. Są pozamykane.
Tak, teraz ten długi weekend no nie wszystkim przypasował, bo e, chyba Gdańsk, Sopot, Gdynia, wszędzie jest sinica, no nie?
W Gdańsku tam jakieś kąpieliska jeszcze są otwarte, ale w Gdyni e, zamknięte, w, w Sopocie zamknięte, a to, to się będzie teraz rozprzestrzeniało i podejrzewam, że z dnia na dzień coraz, coraz więcej kąpielisk będzie nieczynnych. <coughs> I bardzo jest mi przykro i bardzo jest mi szkoda tych wszystkich ludzi, którzy przyjechali nad morze y, pokąpać się, bo na plaży można leżeć, ale jak jest taki upał, to y, od czasu do czasu fajnie jest wejść i się zmoczyć, a tak to jest po prostu... No ale nic to.
No i też, e, no nie wiem, to chyba generalnie w całej Polsce, bo od wtorku ma się też pogoda popsuć nad morzem. Na Mazurach jest niewiele lepiej, ale troszkę lepiej, więc zaczynamy od Mazur.
Uciekamy, będziemy gonić za słońcem.
Dokładnie. Kolejny tydzień ma być pogoda, póki co prognozy pokazują, że w całej Polsce ma być dosyć ładnie i bez deszczu. Także no nie nastawiamy się, gdzie jedziemy.
Nie no, nie nastawiamy się, zobaczymy. Bądźcie z nami, zapraszamy serdecznie. A teraz się żegnamy i do zobaczyska później. Hej!
Hej. Mały przystanek na kawkę na stacji benzynowej. Przy McDonaldzie zresztą. Tak sobie stoimy.
Cieplutko, ruch jak cholera. Spijamy kawkę i lecimy, słuchajcie, dalej. Jeszcze nam zostało niecałe dwieście. Dzień dobry pani. Co tu jest za podjadanie między posiłkami?
A jeszcze nie było posiłku.
O. I robimy kawusie. Nasze kubeczki piękne. Jak tam mamcia? Zapraszasz na kawkę?
No zapraszam, zapraszam.
Może szyberdacha otworzymy. Żeby nie zapomnieć go zamknąć. Dzieciaki jak zwykle do maka poleciały. Się coś tam przegryźć.
Ja muszę wam zdradzić tajemnicę. Bo my na McDonalda nie mówimy przy dzieciach McDonald, bo wtedy one, im się włącza, uruchamia lampkę. Tydu! E, nasze, my, my przy naszych dzieciach mówimy na McDonalda Złota Mewa. Wtedy one nie ogarniają tematu i jedziemy teraz i Michał mówi, jest parking za parę kilometrów, zatrzymujemy się tak, a po chwili do mnie mówi, to ale to jest przy Złotej Mewie. I dzieci w ogóle nie reagują. Jakbyśmy powiedzieli, że przy McDonaldzie, to zaraz by było czujnik, lampka i włącza się alarm. A możemy iść do Maka, możemy iść do Maka, możemy iść do Maka. A tak my unikamy tego i mówimy, że Złota Mewa, ale stwierdziliśmy, że raz sobie mogą zjeść, nie? Oni nie jedzą w McDonaldzie za często, tylko podczas jakiejś tam podróży i to dalekiej. Bo tak jak jest blisko, to my nie jemy tam. Raz na jakiś czas można, nie?
No to co? Pijemy kawkę i spadamy, lecimy dalej.
Musimy jeszcze dzieci ze Złotej Mewy wyszarpać.
Dojeżdżamy. O, masz miejscowość.
Szansa na przełamanie do Poznania przyjedzie Śląsk Wrocław.
Co?
Start o dwudziestej. W lepszych nastrojach po udanych tygodniach są piłkarze Rakowa, ale humory popsuć im planuje Maciej Stolarczyk i jego Jagiellonia.
Rydzewo. Jesteśmy. Dobra, szukamy kempingu.
Ale dla nas kluczowym jest to, co my zrobimy w tym meczu.
Albo jeziorka.
No jeziorko tu jest, synku.
Ale nie na kempingu, tylko jeziorko.
No i dojechaliśmy, paskudna droga z dziurami się skończyła, chociaż dziury nie spotkaliśmy, ale jechało się nędznie. Bujało z prawej do lewej.
Ula! A dzieci się cieszą.
A dzieci się... <laughs> A dzieci się cieszą. Dzieci się nie mogą doczekać kąpieli. Może nie tyle dzieci, co dziecko.
Kąpiela!
Kąpiela nie, kąpiel.
Kąpiel, kąpiel, kąpiel.
Ładnie tu.
No ładnie.
Kąpiel, kąpiel!
Może musimy gdzieś coś przyjść zjeść potem, nie? Zobaczymy.
Tu jest coś.
Za jeden kilometr miejsce
Kąpiel,
Gospoda pod...
docelowe będzie po lewej stronie.
kąpiel.
Gospoda pod czarnym łebem idziemy.
Kąpiel, kąpiel. Kąpiel. Kąpiel, kąpiel. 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 Kąpiel, kąpiel.
Cichutko, Kubusiu.
Wszyscy chodzą do połowy rozebrani.
Kąpiel.
Zdecydował się skręcić.
Kąpiel, kąpiel.
Kubuś, już, okej, zobacz jakie jezioro piękne.
Ja widzę.
Tam.
Ale kurczę, pływa.
Ale łódek to jasno.
A ja widzę.
No jak nie widzisz przez okno, tam jeziorka nie widzisz?
Dobra.
Oni zasłaniają, zobacz.
O, tu jest jakaś knajpa.
Za czterysta
Pod
A
metrów
kominkiem.
widzę, jak dużo łódek.
dotarłeś do celu.
Boże, jak dużo łódek. Co oni tak dużo pływają dzisiaj?
Mazury info kropka p l.
No, żeśmy nie przejechali.
A. Pięć, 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 pięć.
No, generalnie to mi nawigacja mówi, że to...
Pięć, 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 pięć.
Tobie mówi, że jeszcze?
Za dwieście metrów miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
A, dobrze.
dwieście metrów.
Kemping Rydzewo.
Ale to nie, to ma być echo.
Szydłówka. Kemping Echo.
Kąpiel.
Czyli co, tu jest wjazd?
No tak.
Naprawdę?
Miejsce docelowe jest po lewej
No kemping Echo Rydzewo.
To była moja.
stronie. Dotarłeś do celu.
Gdzie?
Miejsce docelowe jest po lewej
Wejdziemy?
No ja.
stronie.
Całej do celu.
Hmm, kurczę.
No nieźle.
A tu nie ma żadnej recepcji?
No jest tutaj recepcja.
Tu jest.
Tu musimy się pewnie zatrzymać. Ale wow, jak fajsko.
No dobra, tata, opowiadaj.
Mamy miejsce, tutaj jest jedno, ale ono jest dosyć małe. Dobrze zrobiliśmy rezerwację, bo wszyscy, którzy wjeżdżają bez rezerwacji, to już nie mogą za bardzo.
Mhm. No i gdzie my?
Tutaj jest po prawej stronie, ale to jest takie małe. Tutaj miejsce, taki, taki słupek stoi tu.
Ale przy samej wodzie? Aha.
A tutaj jest tam koło tej Toyoty tam.
Aha. A gdzie do wody wejście? Tu?
No tu, tu, z każdej strony.
Ale, do, ale kurde, tu na samej plaży jak fajnie mają ludzie, co?
Tutaj, gdzie ten słupek jest.
No to super.
Dobra, jak się teraz ustawiamy?
<coughs> A skąd wieje? Ja bym chciała drzwi mieć tu.
No to trzeba zobaczyć. Jak byś chciał mieć drzwi?
No na wodę.
Ja myślałem, że tutaj dyszlem w tą stronę. To do tych brzuzek, wiesz, plecami.
Dobra, jak chcesz.
Co? Czy inaczej? No bo nie wiem, czy tutaj się zmieścimy w poprzek, bo to nie jest aż takie duże miejsce.
No dobrze, no to tak postawmy, jak mówisz, no.
Tam bardziej, wiesz.
Dobrze, to tak zróbmy.
Tak?
Tak. A my nie mamy skutera, Boże. Jak to jest możliwe? Powiedz pan...
Dzień dobry.
Dzień dobry. Powiedz państwu, kochanie, dlaczego nie mamy skutera? Powiedz państwu.
Bardzo długa historia. Zamówiliśmy w zeszłym roku w sierpniu.
Ale nie, nie, ty nie opowiadaj, że zamówiliśmy nowy. Dlaczego nie mamy? Powiedz. Jak...
No bo nasz nowy skuter miał być na marzec, kwiecień. A poprzedni sprzedaliśmy, a okazało się, że na koniec czerwca nasz nowy skuter jeszcze się nie wyprodukował.
A kto chciał sprzedać, a kto nie chciał sprzedać?
Nie wiem, już zapomniałem.
No, to ja wam powiem, nie? Ja nie chciałam sprzedać. On chciał sprzedać. Tak jest zawsze i ze wszystkim. Sprzedał i jesteśmy w dużej, w, w czarnej dziurze. O. Ale to nic. Zobacz, jak blisko jest jeziorko.
A możemy się popywać sobie?
Musimy się przebrać w ciuchy, kamizelkę. Julka musi być z tobą. Idź po Julkę. Żeby przyszła już. Idź po nią.
Nikt się nie tego. Dobra, słuchajcie, tak stoimy. I jesteśmy na kempingu Echo.
No.
Gdzie jedziemy?
Nie wiem, do...
Kemping zakluczony?
Tak.
Jedziemy coś jeść, nie?
Tak, a ja myślę, że może tacy jesteśmy też, bo nie jedliśmy, nie? Jeszcze wiesz. No tak, bo ja muszę okno mieć otwarte.
Nie będzie już Przez cały długi weekend możemy obserwować na niebie roje spadających Perseidów.
Kemping tu jest.
To właśnie teraz przypada kumulacja tego niezwykłego zjawiska, gdzie najłatwiej podziwiać spektakl w niebie realiza Kamil Deresz z Centrum Nauki Kopernik.
Patrz, to jest kemping i łódki ludzie y, parkują, czy nie wiem, jak to się nazywa.
Pierwsza reguła jest taka, że jak najdalej od świateł miast. Skręć Doskonałe miejsca takie, jakie mamy w Polsce, to na przykład Bieszczady, Następnie Mazury, skręć Suwalszczyzna, w lewo. Województwo lubuskie.
Ale czad.
Spadające gwiazdy najlepiej widoczne są między północą a drugą.
Rozłożeni. Właśnie jesteśmy w Giżycku. Byliśmy na obiadku. I chcieliśmy zdążyć na co?
Na ten most obrotowy, ale, ale nie daliśmy rady, jutro przyjdziemy. Kuba, co ty robisz, kochanie?
Moja.
Możecie przestać? Nie zdążyliśmy, to znaczy jak już dojechaliśmy, to on już był y, dla ruchu, obrócony dla ruchu y, samochodów. No. I w każdym razie nie zdążyliśmy, to musimy przyjechać jutro. Zobaczyć, jak to działa.
Mamy czternaście kilometrów do Giżycka i e, jak na razie mamy trzydzieści jeden stopni. A jest godzina
osiemnasta sześć.
i mamy trzydzieści jeden stopni. Super.
Za dwieście metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Kurde, mogłaby zostać taka pogoda, nie? Fajska.
Tak, ale zapowiadają jakieś burze.
No ale tam i tak było po dwadzieścia dziewięć stopni, coś tak jakoś jak ja patrzyłam, ale nie wiem, czy nie tam.
Na rondzie drugi zjazd.
Ma być ciepło, ale burza. Dobra. Zatankowaliśmy autko jeszcze przy okazji.
Spalanie wyszło nam
dwanaście, ile?
trzy czy sześć?
cztery.
cztery.
Spalanie wyszło dwanaście cztery. Z pełnym załadunkiem. No tak podejrzewałem, że coś koło takie okolice wyjdzie.
No nie jest źle.
No dobra, wracamy na kemping. Musimy trochę odpocząć, a jutro zaczniemy coś robić, działać.
A, a jutro coś wymyślimy.
Pomyślimy, gdzie tu jechać, żeby coś zobaczyć, zwiedzić.
Zobaczyć most obrotowy, bo Kuba musimy mu pokazać.
Też.
A coś sobie poglądamy.
Także
Idziemy nad jezioro do dzieci. Zobaczyć. Proszę, robię piętnaście kroków i jestem nad, nad wodą. Nad morzem chciałam powiedzieć.
Proszę. A smrodki są tu. No i tak to moja rodzinka spędza czas. Tata idzie jak za karę. Spodenki podciągnął ładnie. A na wodzie ruch jak na Marszałkowskiej. Ale co, mu, co tu dużo nie mówić, jest bajkowo. Za pierwszą linię brzegową płaci się dodatkowe dziesięć złotych na dobę. Ale myślę, że te pieniądze są tego warte. Bardzo byłoby miło, gdybyśmy mogli być nad samą wodą, bo moglibyśmy sobie siedzieć spokojnie, pić kawkę i obserwować Kubę. Chociaż jesteśmy w drugim rządku, więc to nie jest problem. No ale... Ale byłoby urocze stać nad samą wodą. Pan nam powiedział, że jutro, pan właściciel powiedział, że jutro kemping e, zrobi się pusty, że dużo osób przyjechało właśnie na ten weekend długi. Więc może się przeniesiemy. Zobaczymy. Zobaczymy, jaka będzie pogoda, czy nam się będzie chciało i czy nam się będzie opłacało za trzy. Do środy Michał mówił, że yy, temu panu, że zostajemy, ale znaczy, no do środy na pewno, a później pewnie wystartujemy gdzieś indziej jeszcze popatrzeć.
No jak ja dzisiaj ci się to podoba?
No ekstra mega, właśnie mówiłam, że fajnie byłoby stać w pierwszej linii brzegowej, byśmy sobie siedzieli, wiesz.
Ale jutro podobno ma wyjechać kilka załóg, może się przestawimy.
No właśnie to samo powiedziałam przed chwilą.
Tak?
Czy jak my to samo myślimy? Jak, Bączku? Pokojowo? Wiesz co mu jeszcze chciała? Tą deskę.
Supa?
No. Tak jak pływaliśmy tam.
Masz.
Co?
Masz, stoi.
Mokro. O, ale już mam mokrą dupę. Dobra, mokrą dupę.
No coś ten nasz Kuba się boi zjechać. Schodzi schodami z powrotem. <laughs> Zszedł. Lump mały. Także trzymajcie się do jutra.
Do zobaczenia, papa.